Siemano, tym razem mam dla Was lokalizację wszystkich ryb, które są dostępne w grze. Pamiętaj, jak Ci się filmik spodoba, zostaw suba, łapę w górę, komentarz dla zasięgów, wbijaj na Twitcha i tak dalej. Tymczasem jedziemy z tematem. Także pierwsza lokalizacja pierwszej ryby, którą można zdobyć, jest dokładnie w tym miejscu na mapie i tu znajdziemy węgorza. Oczywiście nie jest to jedyna lokalizacja, tak jak wszystkich ryb, natomiast tutaj można go znaleźć w całkiem, że tak powiem, przyzwoitej ilości, więc polecam to miejsce. I lecimy dalej. Kolejna rybka jest to wątłusz, czy tam jak go tam się zwie, dokładnie w tym miejscu na mapie. Również można go znaleźć też w naszej osadzie na przykład, także nie jest to jedyne miejsce tak do wszystkich tych ryb, natomiast tutaj polecam z tego względu, że jest go też tutaj po prostu bardzo, bardzo dużo. Tutaj w naszej osadzie, aczkolwiek właśnie jest to troć, okoń, głowacz, no i zdarzają się, powiem szczerze, jakieś pojedyncze przypadki innych ryb również, jak chociażby węgorz czy coś takiego innego. Natomiast polecam tutaj, powiem szczerze, na chwilę sobie nawet łódkę wziąć, popływać po tej naszej, że tak powiem, okolicy, bo można znaleźć całkiem fajne, że tak powiem, całkiem fajne rybki, nie tylko te, o których mówię tutaj, zdarzają się też wyjątki. Jak widzicie, mała, duża troć jakaś, tutaj jakiś okoń teraz, tak i tak dalej. Także jest tego całkiem spora ilość. Następna rybka jest to pstrąg lub miętus, dokładnie w tym miejscu na mapie. Są one obok siebie, tak jakby pstrąg, że tak powiem, pływa po lewej, miętus pływa po prawej, więc trzeba się wzdłuż rzeki po prostu delikatnie poprzemieszczać i można spokojnie znaleźć obydwa te, że tak powiem, gatunki. No też oczywiście wielkości ryb mają znaczenie. Ja zauważyłem, powiem szczerze, że jeżeli chcielibyście polować na ryby z łuku, to nie polecam polować na duże sztuki. W moim przypadku, jak właśnie to robię teraz, małe i średnie spoko da radę, natomiast te duże bardzo często się bugują i po prostu znikają gdzieś tam pod mapą. Kolejna rybka jest to mintaj albo jesiotr. Tutaj w tym miejscu na mapie możemy znaleźć obydwa te gatunki. I powiem szczerze, z tego względu wybieram takie miejsca, no bo jest łatwy dostęp do tego, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, jest tego dużo po prostu. Nie tak jak na przykład u nas w osadzie, gdzie tych ryb pływa bardzo dużo różnych rodzajów i trzeba polować z wyglądu, która jest która. Tutaj mamy dwa konkretne rodzaje i tylko to możemy tutaj spotkać, także polecam. Następne miejsce jest to łosoś. Tutaj dokładnie na mapie w tym miejscu. Na szczęście łososia dużo nie potrzeba, więc nawet nie szukałem jakiegoś, powiedzmy, innej lokalizacji. Tutaj w tym miejscu łososia jest naprawdę sporo, także polecam tą miejscówkę. I idąc dalej mamy rybę tak zwaną aloza, nie wiem co to jest, i halibut. Też dwie rybki dosłownie obok siebie, czyli tak jak tutaj powiedzmy łapiemy sobie taką alozę i dosłownie jakbyśmy przeszli sobie kawałek dalej, te no powiedzmy tam 15 kroków w lewą stronę mamy już teraz halibuta. I zobaczcie, jak się tutaj to czasami niestety buguje, więc trzeba naprawdę z tym łowieniem ryb po prostu uważać.
Lecimy dalej, tym razem lecimy po dorsza i po leszcza. Na mapie w tym miejscu całkiem sporo tego jest, zresztą dorsza i leszcza jest naprawdę wszędzie bardzo dużo, leszcza to już w ogóle. Także polecam tą miejscówkę z tego względu znowu, że jest to łatwy dostęp po prostu do brzegu i tak dalej, nic nam innego nie przeszkadza. Flądra. Nieszczęsna flądra. Powiem szczerze, jest to ryba, która przysporzyła mi najwięcej kłopotów. Z tego względu, że moim zdaniem, albo to tylko w moim przypadku, może w mojej grze tak jest, łowienie z łódki bądź ze statku z łodzi jest bardzo zbugowane. Dlatego tutaj polecam podpłynąć sobie w to miejsce łodzią i znaleźć właśnie jakąś mniejszą łódkę. Może będzie wam to łatwiej po prostu zrobić. Ale jak widzicie, łowienie wędką jest po prostu bardzo zbugowane tutaj w tym rejonie. Więc po dosłownie godzinnej walce z tymi rybami stwierdziłem, że zrobię to z łuku i jak widzicie, w tym przypadku, kiedy nie mówimy o dużych rybach, jest to możliwe, strzelamy po prostu z łuku, podpływamy, zgarniamy naszą flądrę i jest po robocie. Kolejna rybka, tutaj już mamy teraz Norwegię, czyli jest to makrela, karmazyn i morszczuk. Tutaj w tym miejscu jest tego też sporo, aczkolwiek jak złapiemy ze 2-3 ryby, zresztą tak jak w każdej lokalizacji, w końcu te ryby nam się zaczynają płoszyć i odpływają z tego miejsca, jak wszędzie zresztą, więc musimy się przemieszczać po okolicy po prostu. Czy właśnie tutaj złowić z brzegu ile się da. Potem na przykład można, co też próbowałem, wskoczyć na swoją łódź, odpłynąć dosłownie kawałeczek dalej, spróbować to później zrobić z łodzi. Też jest taka opcja, też można jak najbardziej. Czy wrócić po prostu kawałek bliżej do osady i próbować z mostku, jak, że tak powiem, normalny, normalny rybak. I lecimy dalej, wciąż w Norwegii. Tutaj możemy znaleźć golca, czy tam golec zwyczajny. Są tutaj też oczywiście inne ryby, więc jak najbardziej możemy też znaleźć coś innego, natomiast jest to jedyne miejsce do tej pory, gdzie znalazłem po prostu, że tak powiem, golca zwyczajnego. I to było na tyle ze wszystkich ryb, wszystkich gatunków, jakie są, tak więc jeżeli filmik Ci się spodobał, pamiętaj, zostaw suba, łapę w górę i komentarz dla zasięgów. I to tyle z mojej strony, także dzięki wielkie za uwagę, do zobaczenia w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć.